Spójrzmy na zadanie kolejne. Tutaj mamy pewien prostokąt, no i znamy jego pole, bo wiemy, że pole wynosi sześć przez x kwadrat odjąć cztery. Znamy też długość jednego z boków tego prostokąta. Ja oznaczyłam sobie długość boku literką A, no i wiemy, że x musi być większy od dwójki. Tak, tutaj wyznaczono dziedzinę. Natomiast my byśmy chcieli wyznaczyć sobie długość drugiego boku tego prostokąta. No to spójrzmy. Skoro mamy podane pole prostokąta, to fajnie byłoby zacząć od tego, aby zapisać wzór na pole. Czyli wzór na pole prostokąta to będzie A razy B. I teraz co my znamy w tym wzorze? No znamy pole, bo wiemy, że pole to będzie sześć przez x kwadrat odjąć cztery. Znamy długość boku A, bo to będzie dwa przez x odjąć dwa, natomiast szukamy długości boku B. Czyli zauważcie, że B to będzie nasza jedyna niewiadoma tutaj, czyli tego będziemy po prostu szukali, zatem możemy sobie już wyznaczyć właśnie wzór na długość boku B. No to podstawmy. Pod literką P podstawimy sześć przez x kwadrat odjąć cztery równa się a, zatem dwa przez x odjąć dwa razy długość boku B. Zatem, żeby wyznaczyć B, musimy obie strony podzielić przez to, co znajduje się przy, przy B, czyli dzielimy przez dwa przez x odjąć dwa. Czyli zapiszemy to sobie w ten sposób, że przepiszemy pierwszy ułamek, czyli x kwadrat odjąć cztery, dzielimy przez dwa przez x odjąć dwa równa się, i jeżeli tę stronę podzielimy sobie przez to, to zauważcie, że gdy dzielimy takie same dwa wyrażenia, to tutaj otrzymamy jedynkę, a jeden razy b to po prostu będzie b. No i musimy wykonać dzielenie, zatem sześć przez, tu mamy x kwadrat odjąć cztery, czyli to nam powinno przypomnieć wzór skróconego mnożenia, czyli taki a kwadrat odjąć b kwadrat, otrzymamy a odjąć b razy a dodać b. Zatem nasze a kwadrat to x do potęgi drugiej, b kwadrat to cztery, czyli a wynosi x, natomiast b będzie równe dwa. dwa do kwadratu to cztery, x do potęgi drugiej to będzie x kwadrat, czyli mianownik zapiszemy jako x odjąć dwa razy x dodać dwa. No i teraz mnożymy przez odwrotność tego ułamka, czyli x odjąć dwa przez dwa. No i zauważcie, że możemy to sobie spokojnie skrócić. Szóstkę i dwójkę przez dwa, czyli co nam tutaj pozostanie? W liczniku mamy trzy, a w mianowniku x plus dwa razy jeden to będzie x plus dwa i to będzie długość naszego boku B, czyli zapiszmy, że długość boku B wynosi trzy przez x dodać dwa. To będzie odpowiedź.